Cześć, chcę wam taki zrobić przegląd mniej więcej marszu pamięci o zbrodniach ukraińskich na Polakach na Wołyniu. Pokazać wam, jaka jest atmosfera, jakie emocje, jakie hasła. I mam nadzieję, że tylko to, że nie będzie żadnych prowokacji, żadnych akcji, aczkolwiek już ktoś mówił, że jakieś tam tęczowe towarzystwo też się zbiera. Więc idę tam podejść do przodu, zobaczyć, czy coś takiego nie ma przypadkiem miejsca. Organizatorzy bardzo uprzedzają, że prowokacje mogą być. No idziemy nowym światem, a tam wiadomo, kto przesiaduje. Niestety nie ci nasi Polacy, którzy się bogacą we własnym kraju i żyją sobie spokojnie, tylko wysiadują się ludzie, którzy opuścili swój własny kraj z fortunami, za które wykupują polskie przedsiębiorstwa, nieruchomości, co niektórzy pozostali żyją na naszym koszt, na socjalu, inni wypierają nas z rynku pracy albo po prostu przesiadują, relaksują się na nowym świecie, więc może tu ich spotkamy. Mam nadzieję, że to nie będzie wywoływało jakichś napięć, no bo jednak tutaj te liczby trzysta pięćset tysięcy zamordowanych okrutnie Polaków to jest dużo. To są liczby porównywalne prawie do tego, co tam hologram żydowski w rzeczywistości miał. To jest porównywalne do, no wyobraźcie sobie, dziesięć razy to, co w Palestynie w tej chwili. To jest naprawdę systematyczna praca i tutaj ze szczególnym okrucieństwem i faktycznie zapomnieć coś takiego to jest wobec tych osób, które tam poległy, ich rodzin, no po prostu co najmniej nie w porządku, więc dobrze, że ludzie wołają, że to jest takie naturalne, oddalne. Widzę, że są tutaj watachy Głosu Obywatelskiego. To jest naprawdę ze szczerego serca, ducha Polaków, którzy chcą ekshumacji, chcą pochowania Polaków, męczenników. No i w obecnej sytuacji jest to naprawdę paradoks, że ci, którzy brali udział w tym właśnie ludobójstwie, oni są gloryfikowani, ich państwo jest naszym kosztem w tej chwili utrzymywane. I to jest bardzo niefajne. Tutaj właśnie jest ta grupa e, chyba lewicująca, e, która tutaj ma jakiś tam sposób e, chyba prowokować, e, ale wygląda, że to jest po prostu jakieś takie hasło dotyczące e, PiSu, tak, że tutaj chcą manifestować warto- wartości e, kontrpisowe. Moim zdaniem to jest e, ok, a tutaj jakiś większy odjazd. E, wracamy do Europy, szczęśliwej Polski czas. No to e, chyba się samo e, komentuje e, i lepiej chyba nie przykładać na to jakiejś większej uwagi. Tutaj koledzy chcą zrobić jakiś wywiad.
Myślę, że w związku z, tą, z tym marszem.
Proszę pana, jesteśmy tutaj od czterech lat. Każdy czwartek, przepraszam, w każdy czwartek o szesnastej trzydzieści od czterech lat tu jesteśmy.
Czyli to nie jest wymierzone w ten marsz tutaj.
Broń Boże, nie,
Tak, czy wszystko jasne? Tutaj nie dochodzi do jakiejś celowej e, prowokacji. Idę dalej zobaczyć e, do przodu, pokazać wam czoło marszu. Zrobiłem też trochę takich ujęć, które może gdzieś wrzucę osobno na kanał, bo to fajnie bardzo wyglądało właśnie jak ten pochód startował. Na początku są e, dzieci, są też osoby starsze, które pamiętają e, tamten moment. Zresztą wśród moich widzów, sami zresztą napiszcie, e, ile macie w rodzinach, czy sami osobiście e, dotknięci byliście e, właśnie zbrodniami z tamtych lat na kresach e, Polski. Teraz mnie nie będzie słychać, więc pokażę wam bardziej, z jakimi hasłami idziemy. Ludobójstwo Wołyń i Małopolski, ukraińskie ludobójstwo, Wołyń, Wschodnia Małopolska, na polskim narodzie Wołyń, Małopolska Wschodnia, trzydzieści dziewięć czterdzieści siedem, pamiętamy. Czyli są daty, konkretne miejsca, e, dzieci, bo to dzieci przede wszystkim no, wywołują oburzenie, że są one były mordowane, dalej zresztą e, są. Jeśli dostrzec, przejrzeć przez tą zasłonę rzekomej cywilizacji, to dalej dochodzi przecież do likwidacji polskich dzieci w formie przemysłowej. Mowa oczywiście o tak zwanej aborcji i innych formach, gdzie po prostu dzieci są rytualnie mordowane, więc to wcale się nie skończyło.
Szloch gwałconych kobiet znów pozbawia mnie w nocy.
Jesteśmy na przodzie tego marszu. Te dzieci.
Koszmar bezkresnej rzezi pogrąża mnie w tępej niemocy.
Sporo osób nagrywa.
Świadomość tego koszmaru
No i wchodzimy w nowy świat, gdzie ludzie, prawda, spokojnie gdzieś chcą zignorować tą rzeczywistość, ten dzień, tą rocznicę i może trochę osób się obudzi. Także też Was zachęcam, podajcie dalej tą moją skromną relację z tego wydarzenia i czternastego, czyli pojutrze, widzimy się w Domostawie, gdzie będzie odsłonięcie bardzo symbolicznego pomnika, który już prawdopodobnie widzieliście i to jest jedna z nielicznych okazji, żeby się też po prostu w realu spotkać, tak jak tutaj dzisiaj z wieloma z moich widzów. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, z którymi się widzieliście, widzieliśmy. No i co, też przypominam, że tutaj są ostatnie dni, kiedy jestem w tej chwili w Polsce. Później zaczynam misję związaną taką bardziej ujęciem geopolitycznym i z szansą dla Polski, jaką jest współpraca z nowymi państwami w nowym sojuszu BRICS.
E, I też tutaj rozmawiałem, że dużo z Was e, słyszało o tej perspektywie, e, rozumie to, e, więc coś w tym tutaj musi być na rzeczy, e, prawda, wiadomo, łatwiej się broni, łatwiej się e, promuje, więc też Polacy inaczej zapatrują w tej chwili na Rosję, na Chiny, e, bo patrząc na naszych sojuszników, to już naprawdę gorzej nie może być, jeśli my mamy, naszymi braćmi są banderowcy, reżim banderowski, naszymi sojusznikami są ludobójcy e, satanistyczni z, z Izraela e, i ich e, amerykańskie zaciężne wojsko okupowane, okupione amerykańskim bankructwem całego narodu, e, rządzonego przez małe czapeczki. Jeśli to są nasze autorytety i sojusznicy, to naprawdę trzeba się stąd, jeśli chcemy być Polską w jakimkolwiek stopniu, trzeba po prostu a, to zmienić. Więc e, tutaj w tych moich działaniach możecie mnie e, wspierać, jeśli oglądacie, doceniacie to, co robię. Możecie mnie e, symbolicznie przez taką wirtualną kawę po prostu wspomóc. Linki przeważnie umieszczam, więc bez problemu e, znajdziecie. I wszystkim moim partnerom, mecenasom, sponsorom, e, którzy mają taką, takie, taką też potrzebę i chęć wsparcia, bardzo Wam wszystkim e, dziękuję.
Szczególni politycy, bo oni też tam próbują lawirować, to jednak nie stawia się pomników Adolfowi Hitlerowi, czy Heinrichowi Himmlerowi, czy Goebbelsowi.
I jeszcze raz e, przód.
Nie zabrania się pochówku ofiar i, nie, i również nie ma pełnej gloryfikacji tych zbrodniarzy. Niestety w relacjach polsko-ukraińskich jest dokładnie odwrotnie. Po pierwsze, strona ukraińska, w tym także cerkiew grecko-katolicka, zaprzecza ludobójstwu na Kresach Wschodnich, próbuje to zafałszować w postaci walk partyzanckich między Polakami a Ukraińcami.
Tutaj komentarz jest niepotrzebny. Już zrobiłem, dziękuję.
Po drugie, zakazuje pochówku ofiar. To jest w ogóle rzecz niebywała w dwudziestym pierwszym wieku, że kraj, który aspiruje do Unii Europejskiej i do
Pierwszy ksiądz zamordowany na Ukrainie. Tutaj to, to jest ten sam młody, to jest tu i tu jest swoją parafią.
Czy to pani jakaś jest rodzina też może, czy?
NATO, nie pozwala pochować ofiar.
Oczywiście, tak, mojego dziadka.
O.
Tu jest mój dziadek, a to jest stryjeczny dziadka.
I trzecia sprawa, że właśnie cerkiew grecko-katolicka gloryfikuje zbrodniarzy, czci ich jako bohaterów narodowych.
On za młodu, tutaj jest przed morderstwem. I tu jest jeszcze, później spalono tą cerkiew ludzi pomordowanych. Jego,
I to są te
I ciała nie ma, czy jest?
To jest to jest jedyny człowiek, który jest pochowany z mojej rodziny, ksiądz.
trzy główne przeszkody, dla których rodziny nie widzą możliwości udziału w takim nabożeństwie, gdzie mają paść słowa przebaczamy i prosimy o przebaczenie.
Jako pierwszy zamordowany. Jeszcze Niemcy nawet przypilnowali pochówku. A później już nie, nie, nie.
Tutaj mamy żywą e, historię.
Jeszcze jest jedna sprawa, że nie można przebaczać w czyimś imieniu.
Są ludzie, którzy są między nami, którzy pamiętają i są świadectwem tych wydarzeń.
I przebaczyć mogą tylko ofiary i ich rodziny, a, a nie politycy i nie księża biskupi, bo oni nie mają mandatu do tego, żeby przebaczać komuś ich winę.
E, I ta pamięć nie zginie, póki oni żyją, tak? A oni tą wiedzą przekazują e, nam, przekazują wam. Dzielimy się z nią z naszymi dziećmi. E, I to jest potrzebne też dla naszej e, tożsamości, dla naszego e, honoru, że my nie możemy po prostu udawać, przechodzić do porządku dziennego e, z tymi działaniami.
Kościół zresztą miasto określa liczba dobrej spowiedzi. Musi być za, za grzechy, mocne postanowienie poprawy i punkt ostatni, zadośćuczynienie Panu Bogu Bliźniemu. Po stronie ukraińskiej żaden z tych pięciu punktów nie został do tej pory zrealizowany. Przez osiem lat od dwa tysiące piętnastego roku i pan prezydent Andrzej Duda, i kolejni pre-, premierzy rządu polskiego mówią cały czas: obiecujemy, obiecujemy, ale nie teraz.
Jak widać, transmisja jest i w realu, i w emisji.
To znaczy oni to ciągle przeciągają w czasie.
Prawdopodobnie na żywo, więc można sobie zobaczyć.
Chcą oczywiście pozyskać głosy wyborcze nie tylko rodzin kresowych, ale różnych innych środowisk patriotycznych, ale nic nie robią.
Nie wiem, kiedy to oglądacie, może to już jest po tej transmisji. To są dziewczyny, które kiedyś bardzo mocne wypowiedzi nagrywałem. Mocno się poniosły. Staram się tutaj troszkę ich nagrać, ale nie wiem, czy będzie słychać.
No więc przez osiem lat tego nieróbstwa, a sprawa się ciągnie od przynajmniej trzydziestu lat, bo także poprzednie ekipy rządowe i na Pol- w Polsce, i na Ukrainie niewiele w tej sprawie zrobiły, no to przełom no jest raczej nierealny.
To jeszcze Aleksander, którym też tutaj nakręciliśmy wcześniej. Robię jakieś wywiady, pozdrowienia.
Ksiądz się miarkował.
Nie wiem, czy to są jakieś celowe szumy, czy nie.
Każde słowo za dużo wypowiedziane, mówię za dużo, nie mówię, że w ogóle nie, za dużo wypowiedziane, za mocno wypowiedziane, nie służy ani nam, ani nie służy Kijowowi, służy drugiej stronie.
Ale z jakiej drugiej stronie? Kiedy zostały pochowane?
Znakomicie. Ukraińska strona jest stroną zwycięską.
To podejrzewam, że to są wypowiedzi polityków, którzy ten temat e, chcą zakopać, zapomnieć.
Co powiedziałem i prowadzimy w tej chwili rozmowę. Ile lat, proszę pana, trzydzieści lat, pan Kaczyński Pan obiecuje.
Co z tych rozmów wynika?
Ile razy jeszcze usłyszymy obiecuje? Proponuję, żeby, proponuję, żeby ksiądz spróbował inną drogą. Dobra.
Ruszamy powoli.
Panie prezydencie, co to znaczy, że to nie jest czas biegania z widłami? Czy upominanie się o ekshumację i godne pogrzeby ofiar ludobójstwa to bieganie z widłami, a gloryfikowanie morderców czym jest? Czym, panie prezydencie? No czym? Zło nadal mamy dobrem zwyciężać, z pokorą w sercach dźwigać ten ciężar. Powtarzam tu, nie chodzi o pomstę, chodzi o pamięć zaczniętą tam Polskę. Nie jest moim prawem wybaczać, lecz obowiązkiem grzebać po latach tych, co
Słuchajcie, no to jest taki, no dosłownie fragment tego wydarzenia. Zapraszam też, jak ktoś utożsamia się z takim miejscem, z tą pamięcią, z ludźmi, którzy tutaj są, warto samemu też osobiście nawiedzić kolejny, czy za rok, czy właśnie czternastego, żeby po prostu być i łączyć się z innymi Polakami. Na razie to wrzucam, żeby poszło dalej, także też Was proszę o udostępnianie i do zobaczenia w następnym nagraniu.
Dla nich, tam bohaterom, dają ordery na tych medalach.